Witam. Na tapecie mamy system nawodnienia, czyli zaczynamy od projektu. Generalnie po wykonaniu projektu na działce rozpoczynamy kopanie. Skręcamy zraszacze Gardeny. Tu początkowo musi być na tyle głęboko, żeby zraszacz był równo generalnie z tą oblamóweczką. I tu dalej idzie sobie przewód do następnego. Następny zraszacz już dużo mniejszy, ponieważ mamy tutaj dużo mniejszą powierzchnię, czyli będzie obsługiwał około gdzieś osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Możemy dać przelotowy, czyli skręcamy zraszacz razem z tą końcówką, czyli takim trójnikiem. Też musi być na tyle głęboko, żeby po prostu wszedł sobie do praktycznie tego zagłębienia, ponieważ tutaj góra tego zraszacza będzie wyskakiwała nam podczas pryskania wody. I teraz druga część. Także kopane jest dosyć płytko. Zagłębienia są tylko robione na y, zraszacze. Ziemia jest tak wybierana, żeby można było z powrotem powkładać te kawałki w te miejsca. I tutaj mamy dosyć sporo. O tyle jest jeszcze do zrobienia. Ok, czyli będziemy zaczynali montować. I dopychamy. Opa, skoczyło. Blokujemy. Tu i do tego włożymy ten kawałek, tak żeby połączyć tamtą studzienkę z tym rozdzielaczem. Ok. Ok. Dobra, to jeszcze tylko w jaki sposób założyć ten przewód. Czyli w tej chwili mamy zablokowane. Odblokowywujemy to, czyli jest odblokowane, odsuwa się wtedy ten pierścień. Wkładamy węża. On wchodzi tak, dociskamy go. O! I w tej chwili wszedł do samego końca. Zaciskamy nakrętkę i to jest cała operacja montażu zraszacza. Czyli to wszystko. No a tutaj generalnie to jest sytuacja taka, że mamy odrobinę za wysoko ten zraszacz, więc niestety będzie trzeba go z powrotem odkopać i wpuścić głębiej, ponieważ za, za, za dużo wystaje. Ponad trawę powinien być mniej więcej do tej linii, więc tylko ten kawałek około centymetra powinno wystawać powyżej krawędzi trawy.
No tutaj jest super zamontowany. Delikatnie wystaje, to akurat mały zraszacz T sto. Pozostało właściwie tylko zniwelowanie terenu, chociaż całkiem nieźle to wygląda na tej powierzchni. Trzeba po prostu dosiać trawę tutaj i właściwie montaż możemy uznać za zakończony. Tutaj mamy ujęcie wody, jest od razu zainstalowane wejście do całego systemu, także podepniemy po prostu to do tego kranu. Jest to najprostszy system nawodnienia. Wcześniej zainstalujemy sterownik, czyli nawodnienie rozchodzi się w jedną część, nawodnienie rozchodzi się w drugą. No i to właściwie mamy zakończone. No i właściwie już zakopujemy przewody. Zraszacze są pomontowane. Delikatnie sobie wystają tylko. Wszystko się schodzi do takiej puszeczki przyłączeniowej. I to jest najprostszy montaż. Oczywiście tych montaży może być wiele różnych. Mogą być sterowniki, które będą realizowały właściwie puszczenie wody poprzez elektrozawory. Natomiast tu będzie bardzo proste rozwiązanie. Tu będzie sterownik podpięty i bezpośrednio elastycznym wężem do takiej puszki. O tyle fajna ta puszka, że, że po prostu można tutaj podpiąć jeszcze sobie przewód dodatkowo połączony i z tej jednej puszki będzie zasilany jedna sekcja, czyli połowę właściwie działki.